Cześć, będziemy jeść. Przetestujemy dzisiaj dwa sosy. Pierwszy sos to Habanero Ghost od El Yucateco. Ekstremalnie ostry według etykiety. Drugi sos to yy, Volcano, wersja Mexico od Hot Chipsa. Zapraszam wszystkich do oglądania całego odcinka, ponieważ na końcu będzie mała zagadka. Mam nadzieję, że będą chętni. <laughs> Zaczniemy od pierwszego sosu. Oryginalnie są zamknięte. Podczas otwierania będziecie mieć zbliżenie na każdy sos. Będzie prezentacja. Zaczniemy od Hot Chipsa. Wersja Volcano, Mexico. Sosik mamy otwarty. Przetestujemy je na pierożkach. Pierożki z mięsem, gdyż lubię najbardziej na mięsie sosy ostre. Najlepiej mi smakują. Damy sobie tak porządnie, żeby nie było lipy, że słaby jestem albo coś. <laughs> I żeby dobrze czuć smak. O, ładnie widać. Cyk. Wyczuwalna octowość. No, sosik ciekawy. Ciekawy. No, jest to najostrzejsza wersja z tej edycji. Tak jak szybko się pojawiła, tak szybko już znika. Wyczuwalna najbardziej na podniebieniu i z tyłu gardła. Drugi sosik Habanero Ghost od Yucateco. Przetestujmy.
Sosik otwarty. Zobaczymy, jak on tu się prezentuje. Oj, troszkę się ulało, ale to nic. Damy radę. Na tym polega zabawa. Najwyżej się popłacze. No, tutaj octu nie, nie czuć w ogóle. Ostrość się pojawiła na środku języka. Całkiem przyjemna. Jest chyba mocniejszy trochę, na pewno. Rozkręca się. Jest wyczuwalna delikatna nutka kwasowości, ale to chyba nie jest ocet. To coś innego. Albo mała ilość, ale bardzo mała. No fajnie, ciepło się zrobiło. Oczka się zaszkliły, może widać, może nie. Teraz się pojawiła ostrość na czubku języka. O. Jest wyraźniej, wyraźniej ostrzejszy niż poprzednik. O, już się boję testu na łyżeczce, na łyżce. Przedstawimy każdy sos po kolei, żebyście zobaczyli strukturkę. Oj, będzie ciekawie. Poczekamy chwilę, bo ten się rozkręca. Jest fajnie. No, jest fajny, fajny. Będzie dobrym zastępstwem dla Skorpiona, który się już skończył. <laughs> O, już zwalnia, ostrość już się wyrównała. Nie wiem, minęła minuta, dwie może. Jest ok. Fajny, fajny sosik, na pewno yy, mniej jakby smak, smakowo, bardziej jest ostry niż czuć jakikolwiek smak i przyjemność <laughs> z niego, oprócz ostrości. Ten oczywiście jest bardziej taki kwaskowy przez ten, przez ten ocet, bardziej taki właśnie jakby podstawowy dla takich świeżych osób, które lubią zacząć sobie z ostrą papryczką przygodę. Fajnie, fajnie. Tu już jest level wyższy o wiele, naprawdę. No. Fajnie, fajnie. Dobra, to wrócimy <clears throat> do hot chipsa, do Mexico. Pokażę Wam, jak wygląda sosik na zbliżeniu. Fajny, gęsty. Widać kawałki papryki. O, taki sosik jest. Czy widać? Ładnie. Taki, taki ciemny jak barbecue trochę podjeżdża. Czuć tą octowość. Taki jest. I, i taki jakby słodki zapach jest trochę. Lecimy. No, całkiem, całkiem przyjemny, słodki. Przypomina mi y, trochę sos y, taki hmm, barbecue. Kiedyś jadłem coś w tym stylu. No taki słodkawy. Nie jest jakiś mega ostry, żeby czuć taką typowo paprykę. Bardziej bym powiedział, że czuję jakiś pieprz. Ale tu są jakby śladowe ilości tego chili, więc <clears throat> nie ma co się dziwić, ale słodkawy, słodkawy, przyjemny. Polecam. <laughs> Lecimy z tym drugim. Tutaj już będzie grubo, coś czuję. <clears throat> Jak tak się na pierożku rozkręcił, to tu na łyżce będzie w ogóle huragan.
Ten, jak widać, jest bardziej taki już leisty. Lecimy. Dobra, nie mogę wypić całego na odcinku, bo co będę później miał. No, taka łyżka. Będzie małe wyzwanie. Dobra. Jest, że się nie wylało. Mhm. Jest super. Tutaj pokażę ładnie. O, ładnie widać, dobrze. Jest taki płynny. Opla. Dobra, no to zdrówko. No, na łyżce pojawił się bardziej taki ten smaczek, co nie wiedziałem, o co chodzi. Taki chemiczny, <laughs> że tak powiem, nie wiem. Taki dziwny, byście musieli sami go sprawdzić. Dla mnie to jest taki smak nie do opisania. Coś, coś nienaturalnego to jest chyba. <clears throat> Ale ogólnie fajny, fajny. Myślałem, że będzie gorzej, ale już się chyba usta przyzwyczaiły do tej mocy, bo no jakoś nie, nie wybuchł mi od razu. Poczekamy chwilkę, zobaczymy, czy coś się wydarzy. Podniebienie na, na razie parzy, że tak się rymuje nawet. Delikatny katarek. Oczka już się nie szklą. Fajny, fajny. Tutaj naprawdę ten, tak jak na etykiecie jest napisane, że jest ekstremalnie ostry, to dla początkującego na pewno jakby sobie tak przyjął dawkę większą, to mógłby mieć problem. No. No ale ogólnie jest fajnie. Na zmianę z Karolinką będę jadł, więc <clears throat> fajnie, fajnie wiedzie. Takie urozmaicenie. Nie można cały czas jednego dawkować, bo nuda się robi. <laughs> Że tak powiem. No i tyle. <clears throat> Zjechało na gardło do tyłu. No jest tak, tak jak to się mówi, tępy smak. Jak się przełyka ślinę, to gęsto się zrobiło. Ale już się nie rozkręca jakoś specjalnie. Opanował całe usta wewnątrz. Na wargach w ogóle nie czuć go. Oczy się szklą i tyle. Obiecałem, że będzie na koniec zagadka. Zgadnijcie, jaki napój piję. Przypominam, że jest na naturalnych składnikach. Tutaj macie go na zbliżeniu.
Kto odgadnie, dostanie serduszko. Do zobaczenia.